Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Heroes 3 na modzie Era w HD. Tak. Teraz już czas na Fortress. Tak, i tylko zostanie jeszcze Conflux mi do pokazania. Tam to nieważne. Tak. Przychody jeszcze nie zmieniałem z Grala. Ani ratusz, ani Kapitolu czy ratuszu. Bo i tak z Rady Miasta nie mam zamiaru, ani z Rady Osady, ale może z ratuszu. A może z Kapitola i z Grala bym odrobinę zwiększył. Czy coś tam. Dobra, no więc... Tak, to jest ten budynek, który daje jedną obronę i kosztował 1000. Obniżyłem jego kwotę o połowę. To kosztowało 5 kamienia i 1000 złota, czy 5 drewna. To jest 2 kamienia i ponad 665 złota, to wiadomo ile, nawet nie chcę mi się pokazywać. Tak, teraz pierwsze, tak. One kosztują każdy surowiec. I tam kasy 515, a było z 1000 i z 10 drewna, więc to i tak jest obniżona kwota i to bardzo. Teraz drugi poziom weźmie. One kosztowało 5 drewna i 1000 złota, więc tak naprawdę trochę obniżyłem kwotę. Tak, tu jest drewno i kryształ i hajs. No to było drewno i kamień chyba? Jak dobrze kojarzę. No to i tak jest tańsze. To jest drewno i klejnoty. To tak. Zamieniłem kamień na klejnot i obniżyłem. Bo to było 5 drewna, 10 kamienia i z półtora. Jakoś tak o. To jest tak fajnie właśnie zrobione. Tak, tu sam kamień jest. Tak, wiem, u Gorgon to było drewno, gary, kamień, siara i hajs, a ja zostawiłem sam kamień. I hajs obniżyłem, bo było z 2,5 tysiąca i 1900. Tak to jest tańsze niż było. Teraz do Wiwer. Tak, to było 15 drewna i hajs 3,5 tysiąca, a ja obniżyłem tu kwotę i to bardzo, bo jest 2200, 6 drewna, 7 garów. Tak, gary są i tak. Tak tu idealnie dopasowane tak naprawdę. Nie mam powodu, żeby to zmienić na jakiś inny surowiec. To właśnie jest tak idealnie zrobiono. I teraz hydry. Tak, taka sama cena jak u Bech, jeśli chodzi o hydry. Bo to jest poziomowy jednostkę. I teraz jest na 8 poziomowy. Tak, 80 drewna i 37k. Tak, dokładnie. Zostawiłem same drewno tylko tu. No to było drewno i siara, ale pomyślałem, że zostawienie samego drewna będzie jak najbardziej konieczną opcją. Znaczy jak najbardziej już dobrą opcją. Tak. Dokładnie, więc to i tak jest idealnie. Więc teraz trzeba to kopnąć.
No i dobra, to jest koszt na rozbudowę zamku, bo mi się często myliło z tamtym drugim. Tak. I tu teraz nie, ten balisz krwi, który zwiększa 2 ataku. Tak, i on kosztował 5 drewna i 1000 złota, a jak widzicie obniżyłem jego kwotę. Stocznia to wiadomo jaki ma koszt, pokazywałem, mogę jeszcze raz pokazać, ale obniżono na połowę drewna i z 500 kasy, żeby to nie było za drogie. Tak, i teraz ulepszone budynki zostały mi w sumie specjalny budynek, no pokażę i to wszystko będzie. Tak. Widzicie, to się za bardzo nie zmieniło, tylko kwota poszła w górę. Każdy surowiec został po jeden i kwota poszła w górę. Było 500, bo tam jest niecałe 600, tu jest 770, więc odrobinę. Tak, tu jest 3 drewna, nie 5 i jest 1100 złota zamiast 1000? Jakoś tak o. Tak jest balansowane odpowiednio. Tak, i są same kryształy i złoto. Tak, i to jest właśnie idealnie zrobione. To było kryształy i siara, ale pomyślałem, że siara i tak to jest niepotrzebna, bo i tak siara jest potrzebna na siódmopoziomowe, nam na gildia, a siódmopoziomowe i tak trochę tej siary kosztują, więc pomyślałem, że zostawienie nie siary, tylko siódmopoziomowych będzie tak naprawdę idealnym pomysłem. Więc tu są te. Dokładnie. Same kryształy. A tu jest drewno, klejnoty i hajs. To było z 2000. To kojarzę i dalej. I było 5 drewna i kamienia, ale pomyślałem, ale jak widzicie, obniżyłem trochę hajs i dałem klejnoty. Żeby ten kamień kosztował ze względu na tych. Bo tutaj mamy te piątopoziomowe, które kosztują 14 kamienia. Nie 18, tylko 14 i 1900 złota, więc tak to jest. Jest tańsze niż było i tak to trochę sporo do kamienia kosztuje, bo tu już wszystko kosztuje kamień. Dokładnie. I teraz tak, 2675 złota. To było z 2000, ale musi być więcej niż tu, bo to są szóstopoziomowe, więc musi być więcej niż tu. I 7 drewna i 8 garów, to i więcej niż 14 kamienia. I to nie odrobinę, tylko tam troszkę więcej, ale hajs to oczywiście dużo większy. No bo to kosztowało 10 drewna, 10 garów, ale pomyślałem, że obniżę to troszkę, żeby to nie byłoby aż przesadnie drogie. No i teraz 7-poziomowe, tak, jest 8 drewna, kamienia, 12 siary, 9,5K. Tak samo tu jest taki sam koszt jak na Behemoto, jak na siódmopoziomowe we Strongholdzie, czyli tym Behemotowym zamku, tak jak ja to mówię.
Tak, dokładnie. No i jest właśnie tak idealnie, fajnie zrobione. I teraz czas na specjalny budynek. Tak, on kosztuje 65 drewna, 25 siary, 45k złota. Tak, to jest drogi i to bardzo, akurat jeśli chodzi o drewno. Bo tutaj jest 80 i tutaj 65, to naprawdę ten zamek jest specjalnie zrobiony pod drewno. I tak zrobiłem, żeby to idealnie nie było odzwierciedlało koszty tego zamku. Idealnie do drewna. Bum. Tu jest drewno, tu drewno, tu też. Tu nie ma, bo tu jest. Bo tu nie zamierzałem dawać. Tu oczywiście drewno, kamień niech będzie, tak jak tradycyjnie. A myślę, że może, nie no, zamieniać siarę na drewno to nie. A jakbym obniżył ten drewno, to bym mógł spróbować w sumie dać jeszcze jakiś surowiec tutaj. Na przykład gary, o! To i właśnie myśl, żeby dać tu jeszcze gary. Tak może z 25 garów bym dał, wtedy bym mógł podnieść drewno na 40, żeby to nie było zbyt drogie na drewno, bo to aktualnie jest za drogie, jeśli chodzi o drewno. A to ma tylko dwa surowce. No ale się postaram, jak mi się uda, to dałbym trzeci zrobić. Tak, no to wszystko byłoby w tym odcinku. Także więc ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do kolejnych odcinków tej gry oraz innych na moim kanale. Także więc do zobaczenia do następnego razu.